Dobrze, to kto chce spróbować? O nie! Nie patrz się tu! Nie, błagam, nie! Hmm, aż się cały spociłem. Nie! Jared. Ja? Powodzenia, stary. Proszę. Ta, już rozwiązuję. O nie. Wypisał się. Ach, to weź inny. No proszę, porządny zapas. Już wszystko obliczam. Eee, psst, psst, Kevin. Co? Pomóż mi. Zaraz tu zejdę. Ehm, mam. Że co? Pomarańcza? Łap. Ups. I co teraz? Ale się odbija. Nawet w rytmie. Dajesz, maleńka. Ale co mam z tym zrobić? Posmaruj nią tablicę. No dobra. Ale soczysta. Ręka mi zaraz odpadnie. I co teraz? Yy, pani Howard? Dalej nie mogę pisać. Widzi pani? Musiał się wypisać. Pokaż mi to. Nie pisze? Hmm, dziwne. Dobrze, usiądź. Uratowałeś mi tyłek. Wobec tego będziemy pisać kredą. Nie! Ej, zatrzymaj się. Za przejście tędy pobieram słodki podatek. Dobra, może być. Kocham lizaki. Proszę bardzo. Mmm, pycha. Ech, znów pilnuję drzwi. Muszę go jakoś przekupić. Ale nie mam mu nic do zaoferowania. Zaraz, w sumie to chyba mam pomysł. Przetnę gumę kulkę na pół i włożę to do środka. Super, teraz druga połówka na górę. Idealnie, ale się zdziwi. Spokojnie, zachowuj się normalnie. Zatrzymaj się, musisz zapłacić słodki podatek. Co dla mnie masz? A, skoro nalegasz, mam tylko tyle. Chciałaś to przede mną ukryć? Dawaj mi to. Możesz już iść.
Dobra ta guma. <laughs> Kevin, spójrz na siebie. Taki głodny byłeś, że węgiel zjadłeś?
Dobrze, mam wasze testy. Och, mam nadzieję, że mi dobrze poszło. O, jednak nie. Patrz. To witaj w klubie. Och, co ona taka brudna? Nie da się tym ścierać. A wsik! Ojejku! Przepraszam was na momencik. Zostawiła swój telefon na biurku. Mam pewien pomysł. Nie siedź tak, czatuj przy drzwiach. A, dobra. Nie ma jej. Okej, obym zdążyła, zanim wróci. Idealnie! Nigdy się nie zorientuję. Wracajmy do ławki. Dobrze, już jestem. Zadzwonię do niej. Patrz! O, ktoś do mnie dzwoni. Nie mam tego numeru. Może to ważne? Halo? Jest tam kto? Hm, pewnie pomyłka. Z czego się śmiejecie? Przestańcie. Nawet ucho pobrudziła. Piątka. O, w końcu dzwonek na przerwę. Chodziły za mną całą lekcję. Witajcie, moje słodkości. Co z nią nie tak? Wychowała się w dziczy? Nawet się nie spytała. A mnie został tylko jeden. Ona jest chodzącym złem. Ma się za taką cwaną, ja będę cwańszy. Ciekawe, jak jej się spodoba wkładanie ręki w paczkę kleju. Torebeczka pełna? Zaczynamy. Powinna chwycić przynętę. Co to u licha ciężkiego jest? Obleśne i lepkie. Czy to jest to, co myślę? <laughs> To tylko klej, Drama Queen. No, ma za swoje.
Pierwiastki są bardzo ważne. No, spoko. Skoro pan tak mówi. Komórki? Nie wolno. Okej, już je odkładamy.
Wspaniale. Napiję się szybko. Mmm, co za orzeźwienie. Dobrze, wracamy do lekcji. O, muszę iść do toalety. Wyszedł. Ej, wytniemy mu jakiś numer? No raczej. Otwieraj. A ja urwę kawałek taśmy i przykleję ją tutaj. Zakręcaj. Już się nie mogę doczekać. Wracajmy do ławki. Piątka. Uff, co za ulga. O, drapie mnie w gardle. Za dużo mówię. Hmm? Dlaczego nic nie leci? Nabrał się? Przecież to wbrew prawom fizyki. Co się stało z grawitacją? To jakiś żart? Kto to zrobił? <laughs> Nabraliśmy go.
Tak, na bank wygram ten mecz. Wow, ale fajna piłka. Hej, tutaj, podasz? Oczywiście, proszę. Ym, może zaserwuję. Wow, co za fajtłapa. Y, dzięki. <laughs> Miła dziewczyna. Na co się gapisz? Sio, to moja ławka. Wynocha, powiedziałem. O tak, król życia. Hm? Co tam się dzieje? Och, znęca się nad biednym fajtłapą. Hmm, chyba mam pomysł. Muszę tylko przykleić do piłki ten sznurek. Zaraz mu dam nauczkę. Halo? Możesz mi podać piłkę? Ech, dobra, już podaję. Pokażę mu, jak wygląda prawdziwy... Ua! Ua! Ach! Ała! Co jest? Znaczy się, to tak specjalnie. Ojej, ale się przewrócił. <laughs> No nie, porwał sobie portki. Pasują mu. To dla ciebie. <laughs> Dzięki za pomoc.
Hej, Kate! Co rysujesz? O, fajna plaża. Chcesz trochę? Za wolno, no weź. Proszę. Lipa. Ach tak. To posmakujesz zemsty. Wyciągnijcie kilka farbek. I weźcie gumę w tym samym kolorze. Zdejmijcie papierek i zróbcie kulkę.
Teraz połóżcie ją w miejscu farbki. Trzeba będzie docisnąć. Gotowe. Nie chcesz się podzielić, to muszę zjeść to. Nie jedz farb, Kate. Nie, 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 bo zwymiotujesz. Dosyć tego, trzymaj. Częstuj się. Dzięki. Aha. Żartuję. Dzielenie się jest fajne, Jen. Mm, o wiele smaczniejsze od farbki.